A dlaczego my nie możemy być programowo rajem dla żeglarzy całego świata? Dlaczego to inni te tanie bandery oferują na tym rynku, bo to przecież jest rynek i czy nie dałoby się, panie ministrze, skoro już tutaj skleciliście tę ustawę tak mozolnie, ustawę zmieniającą tyle ustaw, czy nie dałoby się tego skonfigurować, przeanalizować, tak żeby zbilansować bezpieczeństwo na morzu z zyskiem dla Najjaśniejszej Rzeczypospolitej, żeby interes się zakręcił, żeby to polska bandera, będąc bezpieczną, była na tyle tanią, żeby konkurowała także na tym rynku. Ja to bym oczywiście rekomendował przemienienie Polski w raj podatkowy, bo to by w ogóle zmieniło stosunki gospodarcze i międzyludzkie i polityczne w naszym kraju. No ale może od morza trzeba tę sprawę zacząć.